Witaj. Słyszałem, że potrzebujesz ładnego, nowego, rodzinnego vana, który przewiezie siedem osób z Twojej rodziny, będzie bardzo przestronny, będzie posiadał wiele fajnych gadżetów i na dodatek bezpiecznie pojedziesz nim w góry. Wydaje mi się, że mam coś dla Ciebie. Nowy Ford Galaxy. Zaczynamy.
Coś niesamowitego, to jest... Zaczynamy.
Na sam początek krótki rys historyczny. Ford Galaxy to osobowy van produkowany przez Ford Motor Company we współpracy z Volkswagenem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wtedy zadebiutowała pierwsza generacja tego modelu, będąca bratem bliźniakiem wraz z Volkswagenem Sharanem oraz Seatem Alhambrą. Nowy model rozpoczęto produkować w dwa tysiące szóstym roku. Nie był to już samochód podobny do żadnego innego, nie był również produkowany we współpracy z innymi markami. Wyróżniał go ciekawy, atrakcyjny design, co w przypadku tak dużych osobowych vanów jest plusem. Trzecia, dzisiejsza generacja została zaprezentowana w dwa tysiące piętnastym roku.
Nie da się oczywiście powiedzieć, że auto poprzez swoją dynamiczną stylistykę czy pas przedni podobny do Aston Martina nie wygląda ociężale. Nadal jednak ta bryła charakterystyka bocznej linii nadwozia zdradza to, co znajdziemy wewnątrz i od razu uruchamia naszą wyobraźnię w kontekście tej właśnie przestronności i tak dalej. Po ostatnim faceliftingu linia Forda Galaxy, Forda C-Max oraz Forda Grand C-Max przynajmniej z przodu w zasadzie jest identyczna, ale czy to w sumie źle?
Raczej nie, bo auta prezentują się świetnie. Rzekłbym, że Ford Galaxy to najładniejszy van na polskim rynku, bo konserwatywną i nieco nudną Alhambrę bądź Sharana po prostu wyprzedza, choć rzecz jasna nie jest to zgrabny samochód. Mamy osiem wersji kolorystycznych i z tych wszystkich wybrałbym chyba albo Ruby Red, albo Deep Impact Blue. A wy?
Pod maską tego egzemplarza kryje się prawie że najmocniejszy w gamie silnik wys-, wysokoprężny dwa zero T D C I o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Silnik ten jest zgodny z normą emisji spalin Euro sześć.
Gama silnikowa Forda Galaxy jest bardzo bogata. Na szczycie tabeli są dwa benzynowe silniki EcoBoost jeden pięć sto sześćdziesiąt koni oraz dwa zero dwieście czterdzieści koni. Dalej mamy listę silników diesla dwa zero sto dwadzieścia, dwa zero sto pięćdziesiąt, dwa zero sto osiemdziesiąt koni oraz najmocniejszy dwa zero Biturbo dwieście dziesięć koni. Oprócz skrzyni automatycznej do jednostek napędowych dołączyć można skrzynię manualną sześciobiegową.
Dobra. Ok, ten kadr, który właśnie zakomponowałem, jest absolutnie straszny i proszę, nie czepiajcie go, jest po prostu straszny, ciasny, samochód ledwo się zmieścił, ale to oddaje naprawdę tą wielkość tego auta. On jest olbrzymi, po prostu jest olbrzymi, to jest totalna kolumbryna. Dobra, teraz właściwości praktyczne. Kiedy myślicie o osobowym vanie, to co pierwsze przychodzi Wam do głowy? Bo mi na przykład odsuwane tylne drzwi, które ułatwiają dostęp do wnętrza pasażerom, tak? Zarówno drugiego, jak i trzeciego rzędu siedzeń. W Fordzie Galaxy no, nie ma tych odsuwanych drzwi, natomiast drzwi otwierają się niemalże pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i ma to miejsce zarówno z przednimi drzwiami, chociaż no tutaj niespecjalnie, ale spójrzcie na to. Widzicie to? Niemalże dziewięćdziesiąt stopni. Ostatnio coś takiego spotkałem w Nissanie Note, <laughs> co było zabawne. E, I w ten sposób dostajecie dostęp do drugiego rzędu siedzeń oraz też do trzeciego rzędu siedzeń. Po prostu to wszystko jest na takich wygodnych szynach, przesuwajcie się, przesuwają się. No i tutaj macie fotele drugiego, fotele trzeciego rzędu. Bardzo wygodne. Zanim przejdziemy do wnętrza, skupmy się jeszcze na bagażniku. Olbrzymia klapa otwiera się elektrycznie, jest to również system bezdotykowy. Przy rozłożonym drugim rzędzie foteli otrzymujemy tysiąc dwieście litrów. Zobaczcie, fotele trzeciego rzędu możemy składać bądź rozkładać za pomocą przycisków i całkowicie elektrycznie. Po ich rozłożeniu otrzymujemy trzysta litrów przestrzeni bagażnika, czyli tyle co w Skodzie Fabii. Mało tego, za pomocą przycisków możemy złożyć każde siedzenie, nawet te drugiego rzędu. Po tej całej operacji uzyskujemy płaską podłogę bagażnika, na której można się na przykład położyć.
Okej, wnętrze. W tak wielkim wnętrzu trzeba naprawdę się pilnować, by nie powiedzieć czegoś, co jest oczywiste. Czy stwierdzenie jest tu masa miejsca nad głową, na nogi zarówno z przodu, jak i z tyłu, a niewygodę możecie odczuć dopiero w trzecim rzędzie siedzeń, będzie dla Was odkrywcze? Ford Galaxy może mieć bardzo bogate wyposażenie i nie mówię tu o panoramicznym otwieranym szklanym dachu, stoliczkach dla pasażerów tylnych siedzeń, czy chaotycznym systemie multimedialnym Sync dwa, którego fanem nie byłem i nie jestem. A o
rozmaitych systemach bezpieczeństwa czuwających nad nami podczas jazdy, adaptacyjnych reflektorach Ford Dynamic L E D z dynamicznym doświetlaniem zakrętów i asystentem świateł drogowych, asystencie parkowania równoległego i prostopadłego, dziesięciocalowym wyświetlaczu, który zastępuje nam tradycyjne zegary, elektrycznie regulowanej kolumnie kierowniczej, tak, jest coś takiego tutaj, bardzo proszę, jak ładnie, jak w X pięć. Podgrzewanych, wentylowanych fotelach wielokonturowych z masażem, który zaopiekuje się nawet naszą Pupą. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak jest. Masuje nam pupę. Sorry, że czytałem z kartki, ale wyposażenia jest tutaj tak dużo, możliwości, opcji jest tak wiele, no że nie sposób to zapamiętać.
Okej, ruszamy. Ford Galaxy posiada teraz w niektórych wersjach silnikowych inteligentny napęd na wszystkie koła, który inteligentnie kieruje tyle momentu obrotowego, ile jest w danej sytuacji potrzebne. Jeżeli trzeba, to na każdym kole będzie inna wartość, co szczególnie przyda się dzisiejszego dnia, gdy warunki pogodowe są takie, jakie są. Sami widzicie.
Tak jak ciężko prowadzi się testy luksusowych limuzyn za około miliona złotych, tak ciężko również prowadzi się testy vanów, osobowych vanów, które posiadają chyba wszystko, co powinny posiadać takowe samochody. Jest tutaj panoramiczny szklany dach, który rozświetla to pokryte jasną skórą wnętrze. Jest system Sync dwa, który nieustannie mnie irytuje. Również wielokolorowy system oświetlenia wewnętrznego Ambiente, który tworzy wspaniały klimat i zna się na tym, jak Ryszard Ochódzki, prezes klubu Tęcza.
Spalanie? To rzecz na pewno ważna w przypadku vanów. Mamy napęd na cztery koła i silnik wysokoprężny, jak zatem będzie z ekonomią? Całkiem okej. Trzeba się liczyć ze średnim spalaniem rzędu siedem osiem litrów na sto kilometrów. Moim zdaniem wynik wzorowy.
Silnik o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych w zupełności wystarcza do podróżowania na dłuższych dystansach oraz też na tych krótszych. Oczywiście można by powiedzieć, ty, no ale sto osiemdziesiąt koni w Fordzie Galaxy to nie jest przecież mało. Owszem, to nie jest mało jak na Forda Galaxy, no, na również to nie jest mało generalnie jak na Vana. Jest to drugi co do wielkości, co do mocy silnik w gamie Forda Galaxy. Zatem no, jest naprawdę nieźle. Dzięki tej mocy, dzięki momentowi obrotowemu możemy tutaj osiągnąć całkiem fajne przyspieszenie, również całkiem fajnie wgniata w fotel. I oczywiście nie jest to wgniatanie w fotel takie, jakie miało miejsce w B M W X pięć M pięćdziesiąt D, ale i tak jest to całkiem ciekawe. Do stuosiemdziesięciokonnego dwulitrowego silnika wysokoprężnego w tym egzemplarzu dołączona jest skrzynia automatyczna. I ta skrzynia automatyczna no, no sprawia, przynajmniej, przynajmniej osobiście wydaje mi się, no, że jest ona nieco zbyt zamulasta, nieco zbyt taka, wiecie, no ona łapie trochę opóźnienie. Chyba, chyba coś takiego jak w Mercedesie, czyli tutaj znajdujemy ten wspaniały most pomiędzy, For-, pomiędzy Fordem a Mercedesem. Oczywiście mamy do dyspozycji łopatki za kierownicą, ale one na niewiele się zdają, niewiele pomagają. Ten samochód i tak, i tak nie będzie tych biegów przełączał tak inteligentnie, jakbyśmy tego chcieli, jakbyśmy tego oczekiwali. Chociaż w sumie czy oczekujemy tego po rodzinnych vanach? Pamiętajcie, że te samochody nie są stworzone po to, by bawić, by dawać radość z jazdy, ale by właśnie cieszyć tymi wszystkimi udogodnieniami, które się tutaj znajdują, wręcz trochę usypiać pasażerów tym komfortem, tak? Bo komfort zdecydowanie jest. Co prawda, Ford udostępnia możliwość zmiany charakterystyki zawieszenia. Można ustawić zawieszenie w tryb bardziej sportowy i wtedy no, to zawieszenie będzie takie bardziej sztywne, tak, ta bryła nie będzie się tak uginać, tak wychylać na zakrętach, co jest plusem. Natomiast wtedy oczywiście samochód będzie mniej komfortowy. Dzięki temu, że ten samochód jest jaki jest i to przyspieszenie jakieś da się uzyskać, nawet, nawet da się wyłączyć kontrolę trakcji w tym samochodzie, to dzięki temu wszystkiemu możecie liczyć na jakiś uślizg tylnej osi, tak? No bo ten napęd na cztery koła jest zatem niekontrolowany, ale jednak uślizg na uślizg tylnej osi można uzyskać. Co jeszcze można uzyskać? Możecie spróbować uruchomić tryb Launch Control. Oczywiście nie będzie to typowy, prawdziwy tryb Launch Control, jak na przykład w A M G G T, no bo takowego tutaj nie ma, ale no, jakieś przyspieszenie będzie. I wtedy możecie jakby zapoznać pasażerów z kontrolą startu.